Hejka wszystkim! E, miałam dzisiaj wsiąść na Arona, ale zapomniałam, że zabrałam wszystkie czapraki do domu, e, bo nagrywałam odcinek z czaprakami wczoraj. No i nie mam żadnego czapraka w stajni, a nie chcę jeździć na oklep, bo po prostu nie lubię, więc stwierdziłam, że po prostu wylążuję Arona. E, I mam dla niego nową derkę mm, z Cavallero. E, jest to derka siatkowa e, w zeberkę. A wybrałam wzór zebry dlatego, ponieważ e, z tego co wiem, to owady chyba nie widzą zebry albo unikają. Nie, wiem, że muchy jakoś to odstrasza. Nie wiem dokładnie, o co chodzi, możecie w komentarzach dać znać, o co chodzi. Ja jedynie słyszałam, że to jest właśnie, to sprawia, że po prostu muchy chyba mniej chętnie podlatują wtedy do koni. No, więc mam dla niego nową derkę. Jezu, ale się zająkałam. Mam dla niego nową derkę. Mm, no i idę do stajni, wezmę go na lonżę i pokażę wam, jak ładnie wygląda w tej dereczce. Proszę bardzo, oto derka zebra z kapturem i ona ma w ogóle fajną taką klapę pod brzuchem. I co? I idę ją ubrać Aronowi i będzie ładniej wyglądał niż ten koń. <laughs> Na pewno na zdjęciu, bo Aronek jest najpiękniejszy. Idę sobie, idę z dereczką. Patrzcie, jakie mam dresy. Zielone, jak żaba. Aron! Dzień dobry. Kto jest takim brudnym koniem? Drugi dzień z rzędu. Patrzcie, jak on wygląda. Ja go nawet nie będę czyścić. No bo to nie ma sensu, jak on idzie tylko na lonżę. A może jutro <laughs> jakoś się wytarza na padoku czy coś i się sam wyczyści. Jedynie co to mu kopyta wyczyszczę, ale Aron, wstydź się.
Wstydź się.
O, zobacz, Aron, kumpel idzie do ciebie. Zobaczymy, czy się nie zjedzą. Ja się odsunę może. Ojej, co wy? Patrzcie, jaki fryz. Siema. Dzień dobry. Pan chyba zgubił kaloszka jednego. Gdzie pan zgubił? Proszę mi tutaj Arona nie ganiać, bo on sobie tego nie życzy. Ja zostawię Arona jeszcze na padoku na trochę i w tym czasie zrobię mu jedzonko, zrobię mu siatkę z sianem. Aron, co ty tam robisz? E, no i niech on sobie tu jeszcze postoi, ile może, a ja w tym czasie zajmę się robotą rzeczy, które są takie niezwiązane do końca, że koń musi być <laughs> obok, tylko może sobie odpoczywać. No, idę robić żarcie i, i wrócę zaraz po niego. Patrzcie na tą ogromną łąkę. Konie tutaj mają po prostu raj. Co nie, Aron?
Dobra, Aaron, zostawiam cię tu i idę sobie. Wrócę po ciebie. Okej, zrobiłam już żarcie dla Irona. I w ogóle, jeżeli ktoś z was potrzebuje diety dla swojego konika, to polecam skontaktować się z Forhorses, ponieważ tam dietetyk wam ustali dokładnie, co podawać, jaką sieczkę, jaką paszę dla swojego konia najlepiej. Zrobi z wami taką ankietkę, również przyjeżdżają do stajni na ważenie koni i polecam bardzo. I w ogóle to pamiętajcie, że mam tam kod M A pięć na pięć procent na wszystkie pasze i sieczki i tak dalej. Patrzcie, jaki biedny koń! Osamotniony, wszystkie konie tam. A Aaron na końcu. Nikt go nie lubi. Aaron, chodź! Chodź, ja cię lubię. Do mnie przyjdź. Ale ty jesteś biedny. Wyrzutek, tak. Koń wyrzutek. Chodź na lonżę, bo za chwilę będzie tutaj chyba padać. Idziemy na lonżę? Słodki jesteś. Proszę bardzo, oto stylowa Arona na lonżę, czyli piękny kantar na bardzo brudnym koniu. Proszę, możesz sobie, Aaron, postępować tutaj, bo nikogo nie ma. Jezus, masakra. Wiesz co, jeszcze się wytarzaj może tutaj.
A few moments later.
Możesz to zrobić. Super. Super. Jezus, dlaczego ty się tarzasz przy samej ścianie? Jak się zaklinujesz, to ja cię nie będę ratować. Boże. No patrzcie, jak on wygląda. Ale przynajmniej jest szczęśliwy. Aaron, jesteś szczęśliwy teraz? Jezus. Co to się stało? Gościu, co ty zrobiłeś? Dobra, idź, stępuj. Słyszysz? Stępuj! Aaron. Idź. Boże, Aaron, jakie ty turbo włączyłeś. Co się z tobą dzieje, koniu? Taki szybki kus. O, już zwalnia. Dawaj. Co za pierdziawa, Aaron. Jezu, co ty żresz? Nie potrafię lonżować konia, trzymając telefon w jednej ręce. <laughs> To jest zbyt duże wyzwanie. Iron sobie już wstępuje. Puściłam go luzem, bo jest pusta hala, więc sobie może tak luzem wstępować tutaj. I słuchaj, Aaron. Aaron, czekaj. Słuchaj. Czy ty wiesz, że... Ej, no... Czy ty wiesz, że będziesz miał nową derkę dzisiaj? Taką zebrę. Będziesz dzisiaj zebrą z klasą. Jak sobie myślę, że jak ja mam mu dzisiaj derkę przymierzać nową. Dzień dobry.
Ej, o co chodzi? Jak mam mu dzisiaj nową derkę przymierzać, no to wypadałoby go trochę wyczyścić, bo wygląda jak troll z bagien, Shrek. I chociaż y, ten piach z niego y, zmiotę, bo nie chcę mu ubierać nowej derki na... Co ty robisz? Na takie coś. Patrzcie, jakie mamy bajoro tutaj, bo hala była zlewana i trochę się chyba na... <laughs> za dużo nalało tutaj. Aron, proszę bardzo, możesz iść na pławienie do jeziorka. Aron, deszcz zaczął padać, to znaczy... Jezus, prawie mnie rozdeptałeś, ja do ciebie mówię i kucam przed tobą. Kolejna mądrość, jaką wyciągnięcie z moich filmów, jest taka, żeby nie kucać przed koniem, ponieważ koń może się w każdej chwili spłoszyć. Na szczęście Aron mnie kocha, mnie nie rozdeptał, ale no nie róbcie tak, bo to jest głupota. A chciałam powiedzieć Aronie, że deszcz zaczął padać, a to znaczy, że wszystkie osoby, które aktualnie jeżdżą na dworze, tutaj za chwilę przyjdą i nie będzie już pustej hali, ale na szczęście my już skończyliśmy <laughs> robotę, więc możemy się stąd zabierać. Dobra, Iron, idziemy się czyścić i mierzyć nową derkę. Aronowi się chyba nie chce żyć. Ma taką minę. Aron, masz dość świata? Biedny. Patrzcie, jaki wstyd. Różowy uwiąz Rosewood i Canter Sea Salt. Nie do kompletu. Biedny koń. Hucuły. Aron jest dalej brudny, ale jest wystarczająco czysty, żeby ubrać mu derkę, którą mam tutaj. Także za chwilę przymierzymy derkę. Jeszcze nasmarowałam mu kopytka tym kremikiem z Efola, bo i tak stoi, więc akurat kremik może się wchłonąć przez ten czas. No, więc przymierzymy. Ubrałam Aronowi derkę nową i powiem wam, że ona jest super. Ma takie fajne tutaj pod brzuchem e, gumeczki. Nie jest to na pasach, tylko na takim czymś, więc fajnie chroni. Tu zapięcie z przodu jest też bardzo fajne. O Jezu, trzeba tego odpiąć. Tak to wygląda. Z tyłu też jest fajnie zapinana. Tak głęboko dosyć. O, patrzcie, tęcza. Patrzcie, trzymam konika, bo ja jestem głupia i nie potrafię zapiąć tej derki. I Natalia mi y, zapina Arona. A ja pilnuję tego typa. Mm, przyjaciele!
Aron, wyglądasz jak Rambo Bambo. On się wstydzi.
No, żółw ninja. Tylko jeszcze pod tym trzeba by było przełożyć.
Ej, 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 tak nie rób. Tak wygląda Iron. Pokazuję wam drugi raz i patrzcie na to. Żółw ninja. I w ogóle to jest rozmiar sto dwadzieścia pięć, więc jakby ktoś chciał kupić tę derkę, to kupujcie o rozmiar mniejszy, bo Aron w Eskadronie ma metr trzydzieści pięć i wszystkich derek ma metr trzydzieści pięć, tylko z tej ma metr dwadzieścia pięć, ona jest jakaś y, zepsuta rozmiarówka w niej. Także jak kupujecie właśnie ten konkretny model derki, to bierzcie o rozmiar mniejszy. Taka jest moja rada. Tak, ale teraz nagrywam takie przebitki, że tu nie będzie głosu, więc można gadać. Czas nakarmić Irona. Proszę, proszę, proszę. Postanowiłam, że zostawię Arona w tej derce na noc, ponieważ nikt mi w stajni raczej nie ubierze rano, a chciałabym, żeby on w niej wychodził na padok, więc zostawiam go i, i będzie w niej. Raczej nic mu się nie stanie, bo to jest wszystko siatkowe, tym bardziej, że zimą konie mają derki cały czas i żyją. No, no zobaczymy. Mam nadzieję, że Aron da radę i nic mu nie, nie będzie od tego, że stoi cały czas w siatkowej derce, chociaż u nas w stajni jest kilka koni, które tak stoją i żyją. Także no, Aron zostaje w tym ubrany. Jeszcze dam mu siemię lniane. Zrobiłam Aronowi siemię lniane, ponieważ y, aktualnie konie zaczęły wychodzić na trawę. No i wiecie, one się tą trawą mogą tam opychać. Ja się starałam Arona przyzwyczajać i codziennie go wypuszczałam na trawę, żeby właśnie nie zapchał się i nie dostał żadnej kolki od tego, że teraz wyszedł na taką ogromną trawę. No ale jeszcze dodatkowo ym, dam mu siemię lniane i będę mu teraz trochę częściej podawać, żeby te jelita mu bardziej pracowały, bo po prostu ja zawsze się boję, że coś mu się stanie. I dlatego teraz mu dam papkę. W sumie to jest trochę zbyt wodniste, ale tutaj jest pasza w środku byłoby, więc jak to się pomiesza, to będzie git. Smacznego, Aron. Właśnie wracam do domu i na koniec chciałam wam powiedzieć, że jeżeli ta derka wam się spodobała, to możecie ją kupić w Cavalloshop i z moim kodem rabatowym Aron dziesięć jest zniżka. I jeszcze chciałam tylko powiedzieć, że ja nie mam żadnej współpracy z Cavaliero. Wybrałam tą derkę, którą kupiłam dla Arona, dlatego że po prostu yy, wydaje mi się, że jest najlepszej jakości z tych, co miałam do wyboru. Yy, ma fajną klapę pod brzuchem, jest w zebrę, yy, wydaje się być... O Jezu, mam coś w oku. Wydaje się być dobrej jakości, dlatego ją wzięłam. Yy, no, także nie myślcie sobie, że ja to robię dlatego, że coś z tego mam, tylko naprawdę szczerze wam polecam i, i ja zawsze wam w sumie szczerze polecam. Ja nie jestem z tych osób, które polecają byle co. <laughs> Dobra, e, koniec mojego gadania, idę stąd, nara.